Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Liliano, ależ tu widoki. Witam cię i wracam już do domu, coś ugotować. A to mój pomocnik, pan Kracy. Do nogi pan choć przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Liliano, zaraz coś upichcimy, masełko źnio. Co my to jeszcze mamy? Hmm. Ach ty, elfie łaką a, a co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Liliano. O, a co to? Cały artykuł o tobie w naszej gazecie, a twoje zdjęcie na pierwszej stronie niesamowite. Zobaczmy, co o tobie piszą. Ach, tak. Wiem, że masz swój własny pokój. A tutaj twoje zdjęcie. Co ja tu widzę? Pięknie uśmiechnięta, mała księżniczka. Napisali też, że podobno czasami jesz za dużo słodyczy. Czy to prawda? Poprawisz się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. Do no piekarnika. Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś odejdzie. Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających ciebie bliskich. Poznajesz? Mamusia i tatuś. Oraz siostra. Och, jak oni Cię kochają. Pamiętaj, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochasz. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na Twój temat. Wezmę tylko moje kakao i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była księga o naszym gościu. O, czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. Ale o tym może innym razem. Liliano, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy twoją. Zerknijmy, co my tu o tobie mamy. Liliano, masz już trzy latka. Podobno bardzo lubisz malować. Chciałbym cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla ciebie. Myj zęby przed spaniem. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest twoje zdjęcie, co znaczy, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Twój prezent to niespodzianka. Elfy chcą cię zaskoczyć. U, sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszysz. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy Napis. O, a co to za dym, hm? Czyżby to były moje pierniczki? Ach, Boże, nie wszystko stracone. Zobaczmy. Coś się porobiło. Nie wiem, co się z tym będzie. Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozłożyć prezenty. Tak. No dobrze. Czas ruszać. O, oh, kochane elwy. gotowi na podróż? A, idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. No dobrze. To już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Kochane elfy, Liliano, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O To tutaj mieszkasz, prawda? Teraz to już na pewno do Ciebie trafię. Ruszajmy cała naprzód Rudolf! Liliano! Zaraz zaraz czy ja wszystko wziąłem. O, Zapomniałem o twoim prezencie. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. Ach, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przekoził, a? O, a co to? Pasażer na kapel? Ja jestem uratowany! Bez Bye. This is the season to be jolly <laughs>